A pani to do kogo z tymi walizkami?
A co pani do tego, z czym ja do kogo?
Ja tu mieszkam.
Ja już.
Też. To pomyłka.
Coś takiego.
Co? Gdzie jest kto?
A co pani do tego? Oto i on.
On?
To ja, mistrzu. Twoja muza.
A to żona.
Miałam możliwość poznać.
Ja też.
Tak czy nie?
Wybiła trzecia! Czas na posiłek! Zgłodniałem!
Podczas którejś tam edycji setu w Suwałkach e, grał to teatr ze Szczecina. Strasznie mi się spodobało to i tak sobie pomyślałem, że jest w ogóle genialny na scenę, ale też bardzo trudny i chyba nigdy się za to nie zabierzemy. Któregoś razu przychodzi Mirka, po prostu i mówi, może byśmy zrobili, co się dzieje z modlitwami niegrzecznych dzieci, tym bardziej, że młodsza grupa tam zaczęła to robić, ale jakoś tam po prostu nie, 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 nie udało im się. No i poczytaliśmy, bardziej się żeśmy zapoznali z tym tekstem i stwierdziliśmy, że, że będziemy grali.
Pogoda?
Taka, jaka powinna być.
O tej porze roku.
Cieszę się.
Sól!
Proszę.
Proszę o sól.
Wstań!
Podaj.
Podejdź.
Nie.
Komu nalać?
Po posiłku zabieram się do pracy.
Komu nalać?
Sobie.
Mnie.
A im?
Komu?
Tobie.
Mnie.
Nie.
Tak.
Już.
Tak już późno.
Nie. Widziałam piękny szal.
Czegoś mi brakuje.
Kwiatów! Jedz!
No właśnie.
Po co?
Z grupą, zespołem w tym składzie zaczęliśmy się spotykać w ubiegłym roku.
Nie, informacja, wiadomo.
Było to poznawanie siebie, praca teatralna i szukanie tematu do realizacji scenicznej.
Mam tak, Synoszy, Forte, to Carmi Helios, ty masz, oni na swojej stronie nie mają.
Początkowo były to etiudy, pomysły wynikające,
M D K mają trzy osoby Masz, znajdziesz? Oni na swojej stronie nie mają.
pomysły, które przynosiliśmy ze sobą, ale pojawiła się taka potrzeba pracy nad sztuką albo gotowym scenariuszem.
Albo pójdę do Trykowki, to
Zaproponowałam zespołowi sztukę Anety Wróbel, Co się dzieje z modlitwami niegrzecznych dzieci. A zespół zaakceptował i troszeczkę się zmieniał skład, obsada, ale w efekcie w ciągu dwóch miesięcy zrealizowaliśmy, już Państwo mogliście obejrzeć efekt naszej, naszych wspólnych poszukiwań, naszej pracy.
Ty, a jakiś plakat mam zrobił? Zeskanować to.
Odjeżdżam. Po śniadaniu.
A to co innego. Miłej podróży.
Zaraz, zaraz, a twoja muza, twoje marzenie?
Tak, tak.
Kochany!
Oszczędzaj się.
Taki troskliwy.
Tak, tak.
Wiesz, jak to będzie on, to dam mu twoje imię.
Cudownie.
Jak już dziecko, nasze dziecko,
Nasze? Ha, tak, oczywiście. Nasze dziecko.
to jak przyjdzie na świat, to napiszę i przyjedziesz.
O, o!
Czekaj na list.
Będę, będę z niecierpliwością.
Tam będzie wszystko. Adres, miasto i pieniądze na, na bilet.
Wspaniale splanowane.
Od tego tu jestem.
Zauważyłem.